Cześć, witam Cię w kolejnym ewangelicznym Espresso. Troszeczkę zmieniam formułę. Teraz ta seria będzie takimi krótkimi myślami, krótkimi refleksjami, które ewentualnie mogłyby Ci pomóc w jakiś sposób wejść w medytację nad dzisiejszym słowem, które w jakiś sposób mogłyby Ci nadać kierunek do tego, nad czym można było się zastanowić. A dłuższe komentarze wobec Ewangelii, wobec czytań z dnia będą w kolejnej, innej, nowej serii. Zapraszam. Dzisiaj w Ewangelii czytamy, że Jezus wraca do Nazaretu, czyli wraca do miasta, w którym przez pewien okres swojego życia przebywał, gdzie żył, gdzie się wychowywał, gdzie wchodził w relacje, miał kolegów, koleżanki, znajomych, przyjaciół, sąsiadów i oni mieli już o nim jakieś wyrobione zdanie. Znali Jezusa z tamtych lat. Natomiast przychodzi do nich Jezus, który jest osobą już ukształtowaną i dojrzałą. Wchodzi do synagogi i okazuje się, że wyjaśnia mu, wyjaśnia wszystkim pisma i wszyscy są zdumieni. Jest nawet tam werset, że ludzie mówią, że dziwią się, cóż to za słowa łaski płyną z tego, co on mówi, nie? Słowa łaski, czyli słowa natchnione, jakieś słowa od Boga, że jest to coś więcej e, niż oni by zakładali, że Jezus mógłby im powiedzieć. E, co więcej, oni jemu przytakiwali e, w tym wszystkim, co on mówi, jak on wyjaśniał pisma. Aż koniec końców, w tym zdziwieniu e, wobec tego Jezusa, który im się pokazuje w synagodze, ktoś zadaje pytanie, czy to nie jest przecież syn Józefa? I pojawiła mi się taka myśl w tym fragmencie, takie w zasadzie zaproszenie do zadania sobie pytania, na kim bazujesz swoją tożsamość? Czy martwisz się o tym, jak ciebie widzą inni? Czy martwisz się tym, zastanawiasz się, martwisz się wobec tego, jak oni cię oceniają? Czy martwisz się tym, jak ludzie, poznając ciebie w jakiejś relacji, skrawek ciebie, twojej osobowości, jak ci nadają tożsamość? Czy może, tak jak Jezus, starasz się iść w kierunku Boga? Bo zwróć, zwróć uwagę, że Jezus poszedł do synagogi, tak jak miał w zwyczaju, yy, i otworzył pismo po to, żeby wybrać fragment, który mówi o nim. Czyli pozwolił, przeczytał Słowo Boże, pozwolił, aby Słowo Boże zostało wypowiedziane yy, i zadziałało i opisało Jego samego. Zwróćcie uwagę, że Jezus siedząc tam miał na sobie wzrok wszystkich ludzi w oczekiwaniu na to, co on, co on im powie po przeczytaniu tego fragmentu. Jezus musiał, tam mam takie, musiał, mam takie wrażenie, że Jezus tam siedział Autentyczny, pełen pewności tego, że to, co właśnie przeczytał, to jest o nim. Że to, co właśnie przeczytał, to jest jego tożsamość, to jest to, co Bóg Ojciec mówi o nim. I nie miało dla niego znaczenia to, jak inni go pamiętali. Nie? Nie miało znaczenia to, jak inni go widzieli, że widzieli w nim, nie wiem, syna cieśli, że to był zwykły jakiś prosty człowiek, który przyuczał się do zawodu. To nie miało znaczenia, bo on wiedział, kim jest, nie przez to, jak próbowano go określić, jak go znajomi, którzy go poznali, próbowali określić, ale przez to, że on widział siebie w tym, jak określa go Bóg. I myślę, że to też jest takie fajne zaproszenie, bo tam jest takie stwierdzenie, że on znalazł, yy, znalazł miejsce, rozwinął zwój i znalazł fragment, który przeczytał. Czy nie było to na chybił trafił? On doskonale wiedział, który fragment mówi o nim. Który fragment Słowa Bożego jest o nim. I myślę, że to jest też takie zaproszenie do nas, żebyśmy, żebyś może usiadł, otworzył Pismo Święte, zastanowił się, może wyszukał sobie w internecie jakiś listę, spis wszystkich proroków, większych, mniejszych, może jeszcze nie wszystkich znasz z Pisma Świętego i zastanowił się nad tym, który jest tobie jakoś najbliższy, nad historią tego proroka, który w tobie jakoś mocno rezonuje, gdzie czujesz, kiedy czytasz tą jego historię, że czujesz, że kurczę, widzę w tym się, widzę w nim siebie, że mam jakoś dużo zbieżnych takich rzeczy, nie? Jakichś doświadczeń, tak jak tamten prorok, czy to, nie wiem, był Elizeusz, czy Eliasz, czy Daniel, czy, czy Hiob, czy Abraham, Mojżesz, ktokolwiek, nie? Że kiedy czytasz tą historię, to myślisz sobie, kurczę, ale to jest podobne do mojego życia. Może to jest takie zaproszenie, żeby właśnie spróbował to odnaleźć i otworzyć się na to, co Bóg chce tobie powiedzieć przez historię tego człowieka. Czyli co Bóg chce powiedzieć do ciebie o tobie. Może chce ciebie, ci coś pokazać, może chce pokazać tobie kimś, kim, kim jesteś naprawdę, jakąś głębię w tobie, coś, czego nie masz jeszcze odkrytego. Zastanów się nad tym i może spróbuj.